Siemaneczko, dzień doberek. Witajcie widzowie i widzki? No dobra, żarty na bok. Witajcie użytkownicy i użytkowniczki internetów. Gdzie ja stoję? Stoję w autobusie. Widzicie, na żółtej strefie. Tutaj sobie zobaczcie. Pokażę, o, proszę bardzo. Zakaz przebywania w strefie ograniczonej widoczności, żółte pole. No więc od czego jest to żółte pole? Ano od tego, że jeżeli stoicie tutaj z przodu, to zasłaniacie nam widoczność. Po to jest właśnie to żółte pole. Zwróćcie uwagę, ono tutaj z przodu, w okolicach przednich drzwi jest bardzo duże. Natomiast w przypadku tylnych i środkowych drzwi jest mniejsze. A dlaczego? Żółte pole tutaj jest przede wszystkim po to, widzicie, jest dużo większe, żeby otworzyć rampę dla wózków, dla osób niepełnosprawnych, a przede wszystkim po to, że drzwi pracują i żeby ktoś tymi drzwiami przypadkiem nie dostał. Tak samo jest właśnie z tyłu, widzicie, o, jest żółte pole, jest to bardzo ważne. Nie to, że my się czepiamy. Generalnie jeszcze mogę Wam pokazać, albo może, żeby nie przedłużać, tylko Wam powiem, każde drzwi mają fotokomórkę. Jeżeli stoicie w żółtym polu, na pewno zauważyliście niejednokrotnie, że drzwi się zaczęły zamykać i nagle się zaczęły otwierać. Także nie stoimy przy drzwiach, jeżeli jest na tyle miejsca, wchodźcie do środka, bo po pierwsze mogą Was drzwi przytrzasnąć, później będzie: o, ten kierowca nas przytrzasnął. Nie, to nie tak. Autobusy mają automaty, zwłaszcza Mercedesy. W Autosanie na przykład da się automatyczne zamykanie wyłączyć. Ale czasami jest tak, że możemy nie zauważyć pasażera, bo się gdzieś nam schowa. Druga sprawa, sygnał dźwiękowy. Notorycznie ignorowany przez pasażerów. Jeżeli słyszysz sygnał dźwiękowy, a mimo to wchodzisz i dostaniesz drzwiami, to się nie dziw, sam sobie jesteś winny. Nie wchodzimy po sygnale dźwiękowym. Potem mamy przyciski, o, żeby nacisnąć. Nawet jak się drzwi zamykają, poczekamy, drzwi się otworzą jeszcze raz. Trzymajcie się ciepło, pamiętajcie, bezpieczeństwo jest najważniejsze. Pozdrawiam.